Kurczę, taki zdolny uczeń zamierza się marnować.
Jedyne twoje wariactwo musi być takie, że po prostu trzeba się na to odważyć.
To nie wygląda tak, że jakby przenosimy szkołę do domu.
Tak, zgubiłam myśl. No, to trzeba wypipać.
No to hej, my jesteśmy grupą znajomych, którzy stwierdzili się powziąć taki szalony pomysł jak przejście na edukację domową. I dzisiaj właśnie chcemy Wam opowiedzieć trochę o reakcjach ludzi, kiedy im o tym powiedzieliśmy, bo bywają one komiczne. Warto teraz powiedzieć o tym, że nauczanie domowe to nie nauczanie indywidualne, co bardzo często jest mylone.
Tak, bardzo często się spotykamy z takimi reakcjami, to kto ciebie uczy, przychodzą do ciebie nauczyciele, jak często do ciebie przychodzą i tak dalej, a to w ogóle nie bierzemy czegoś takiego pod uwagę, bo uczymy się sami.
Tak, jesteśmy... Znaczy, tak, nie jesteśmy małymi dziećmi. Na edukacji wczesnoszkolnej rodzice uczą dzieci, ale no mamy czy 16, 17
Mhm.
No.
lat, że podręcznik naprawdę wystarczy, żeby się nauczyć, a YouTube już tym bardziej jest pomocny.
Oj, zdecydowanie.
Tak, i to nie wygląda tak, że jakby przenosimy szkołę do domu, bo niektórzy ludzie też tak myślą, że jakby jak w szkole się uczymy po ileś tam godzin konkretnego przedmiotu, to tu też to tak wygląda. A możemy przecież i uczyć się blokami, czyli na przykład przez miesiąc tylko jednego przedmiotu, a potem go sobie zdać od razu na egzaminie. I też jakoś bardziej to tak sobie rozplanować, nie uczyć się tego tak dokładnie jak w szkole, tylko możemy się uczyć jak chcemy, możemy się uczyć bez podręcznika, możemy korzystać z tego, z czego chcemy.
Dokładnie.
No inną sprawą jest też, jak już ktoś mówi, no fajnie, ja bym tak chciała, ale ja nie mogłabym się zmobilizować do nauki.
No, my się jakoś mobilizujemy.
No to
Jakoś się to udaje, nie jest to czasem proste.
jest jej dużo mniej niż w szkole, tak się okazuje. Dużo, dużo mniej.
No, a też wcale nie powiedziałabym, że wszyscy jesteśmy osobami tak bardzo zorganizowanymi.
Oj nie, ja zupełnie nie jestem zorganizowana.
Szczególnie Natalia.
Znaczy, jak trzeba, to zaplanuję, ale ja lubię działać w takim lekkim chaosie i mi to nie przeszkadza. Nauką też tak trochę mam. I w sumie jest to, całkiem mi to odpowiada. Zobaczymy, jak wyjdzie przy maturach.
No.
No, tak właśnie jest na edukacji domowej. Jednego dnia człowiek uczy się 3 godziny, 4, a potem przez 3 dni nie uczy się wcale.
Dokładnie.
Bo na przykład nagrywa filmik.
A później siedzisz 8 godzin nad matematyką. No ale mniejsza, to nie dzisiaj jest tematem.
Często jak właśnie przedstawimy już osobom, z czym to się je tak naprawdę i nawet jak już są zachęcone, to nie potrafią pojąć tego, że to jest kurczę bezpłatne.
No.
<laughs> Zawsze pada pytanie, ile to kosztuje.
Nie, na to nie stać.
No właśnie, tego typu teksty.
No, ile płacisz za szkołę? To tak nie działa.
Znaczy no, pewnie są szkoły prywatne, które biorą czosnek. Szkoły prywatne. Nasza też jest prywatna, ale jest darmowa.
No bo jest z fundacji. W
No.
Tak.
sensie, tak.
Tak, także możemy sobie naprawdę na to pozwolić.
Potem kolejne jeszcze pytanie, które jest takie trochę zabawne, bo ludziom też się wydaje, że to jest taka opcja dla szczególnie zdolnych. Naprawdę każdy, niekoniecznie naprawdę osoba zdolna, tylko każdy przeciętny uczeń może na edukację domową przejść i nie musi to być laureat olimpiady, ani osoba, która po prostu tyle umie, że w szkole się zwyczajnie nudzi.
To jak jesteśmy przy tym, czy to jest stricte dla mega zdolnych, to fajnie myślę powiedzieć, że powody naprawdę są przeróżne osób, które przechodzą.
Tak.
Czy sportowcy, którzy potrzebują, nie są w stanie godzić tych dwóch rzeczy na podobnym poziomie, czy artyści, którzy mają swój plan na naukę i całą resztę, czy także osoby chore.
Ale no, nie trzeba mieć problemów ze zdrowiem,
Tak.
Tak, jak najbardziej.
żeby na edukację domową przejść.
Dlatego właśnie kolejna też częsta reakcja taka, że mówimy, no ja jestem na edukacji domowej, to potem ludzie tak się na nas patrzą z takim zmartwieniem, jakby do końca nie wiedzieli, czy mogą się pytać, czy nie mogą. I potem jest takie, ale na pewno jest wszystko okej, tak? Wszystko w porządku. No tak, raczej jest wszystko w porządku i no.
Znaczy, przynajmniej nie jesteśmy zdiagnozowani, tak?
Tak.
<laughs> Jedyne twoje wariactwo musi być takie, że po prostu trzeba się na to odważyć.
Kolejne jeszcze takie pytanie, które się często pojawia, to dotyczy kontaktu z rówieśnikami. Bo ludziom się często wydaje, że jak jesteśmy na edukacji domowej, to cały czas siedzimy w domu i nie mamy po prostu żadnych znajomości. No a jak już tutaj widać na załączonym obrazku, jednak znajomości mamy i raczej spotykamy się, dobrze się czujemy w swoim towarzystwie.
Tak.
Tak, to jest aż ciężkie, bo trzeba rezygnować bardziej z tych znajomości, czy spędzania z znajomymi na rzecz wygospodarowania tych kilku godzin na tą naukę jednak. Także uważam to za jeden chyba z takich większych mitów, bo po 2 miesiącach tylko widzę, że mi przybywa znajomych.
Tak.
I to naprawdę znajomych, z którymi super mogę się rozwijać i to jest naprawdę niezastąpiony czas.
Tak, bo te znajomości, które się zawiera na edukacji domowej, są inne niż w szkole, bo w szkole to trzeba wyrywać ten czas na przerwach, a tyle jak się z kimś spotyka, to jestem tam tylko w celu tego, żeby się zobaczyć. Nie robię tego przy okazji, więc też bardziej zwracam uwagę na to, z kim się spotykam.
Mhm.
Tak.
I też w mniejszych grupach. Mnie to pasuje.
Ale pomyślmy też realnie, no bo tak naprawdę to właściwie nawet jeśli mieliśmy znajomości w szkole, no to i tak większość takiego naprawdę fajnie spędzonego razem czasu, no to to było poza szkołą. To szkoła była tylko jakimś takim nośnikiem, który pomógł nam poznać tych ludzi.
Zdecydowanie.
A poza tym, no to najwięcej spędzaliśmy ze sobą czasu jednak jeżdżąc gdzieś razem, spotykając się, a nie siedząc w ławce <laughs> czy na przerwie.
Chyba że ktoś rewelacyjnie umiał pisać, kiedy nauczycielka nie patrzyła i wiecie, w taki sposób kontakt, okej, siedzimy obok, nie odzywamy się, jesteśmy na telefonach. O, chyba wiem, skąd się to wykształciło, może ze szkoły. <laughs> No, w każdym razie znajomości można zawierać. Oczywiście, że są osoby, które są na edukacji domowej i są trochę odrealnione, no.
No ale to jest właściwie ich wybór,
Nieuniknione.
W szkole też jest pełno takich przypadków
tak?
W szkole też jest ich pełno.
i zawsze będą takie osoby, bo to zależy tak naprawdę od nas, od charakteru, od tego, czy jesteśmy otwarci, czy chcemy.
Jeszcze też taka ciekawostka.
<laughs>
Jesteśmy na edukacji domowej i mamy swoją klasę.
No właśnie.
<laughs> To jest właściwie temat dość długi i o tym też warto było opowiedzieć następnym razem.
Ale tak, bardziej to rozwinąć.
No, ale tak, nasza szkoła daje nam taką możliwość, że możemy na przykład raz na 2 tygodnie mniej więcej spotykać się po prostu z ludźmi w naszym wieku.
A teraz tak.
No właśnie, bo w sumie jesteśmy znajomymi z klasy.
Tak.
<laughs> A potem
I nie musimy mieć takich samych rozszerzeń. To też jest interesujące.
nawet nie musimy być w tym samym wieku.
No to prawda.
Tak.
No na przykład jak my. Marysia jest rok młodsza od nas, bo my jesteśmy wszyscy w tym samym wieku. A jesteśmy tu razem, nagrywamy razem, jesteśmy w jednej klasie, co myślę, że też jest ciekawym pomysłem.
Mhm.
Tak, ważne jest to, że mamy wtedy właśnie kontakt z tymi osobami, które poniekąd smakują tego, co my.
Tak.
<laughs> Wiedzą, <laughs> z czym, jakie możemy, co z tego wynikać, wiedzą, co możemy właśnie dzięki temu razem zrobić między innymi.
No, ale warto też się przyjrzeć temu, że szkoła to jest właściwie jedyne takie miejsce w ogóle w życiu, gdzie spędzasz czas z ludźmi w takim samym wieku i jesteś jakby z nimi zamknięty do jednego tego, no bo to jest takie sztuczne, bo w jakiejkolwiek innej dziedzinie, no to spotykasz się z osobami w różnym wieku i to nawet są osoby dorosłe, dzieci i jakby też edukacja domowa jest taka bardziej naturalna właściwie pod tym kątem.
Umówmy się, rok różnicy wiele w twoim życiu nie zmienia, szczególnie jak jesteś na etapie liceum.
No.
W gimnazjum czy tam w podstawówce może faktycznie, bo to zależy od rozwoju. No ale w liceum?
Ale też faktycznie można spotkać ludzi młodszych od siebie, którzy są dużo dojrzalsi niż na przykład nasi koledzy z klasy.
Oczywiście. Mamy czas na to, żeby spotykać się ze znajomymi, żeby wychodzić gdzieś. I właśnie też edukacja domowa jest miejscem, gdzie możemy rozwijać swoje pasje. Myślę.
Tak, często <laughs> z kolei jest następne pytanie, co robimy w tym wolnym czasem, co robimy, kiedy się nie uczymy? <laughs> Tak.
Właśnie, bo tyle opowiadamy o tym, ile mamy tego wolnego czasu i tak się tam chwalimy na prawo i lewo, że to ludzie się potem też pytają, no to co wy właściwie robicie?
Czy wy się nie nudzicie?
Tak.
To nazwa wolny czas jest po prostu bardzo mocno nieadekwatna, myślę, do
Tak.
Jak najbardziej.
edukacji domowej.
Jak przychodzisz na edukację domową, to się wydaje takie trochę abstrakcyjne, bo właściwie cały twój czas jest wolny, bo w ogóle jesteś wolny.
Tak.
No.
Bardzo często też jest takie pytanie, no ale w takim razie, kurczę, no właśnie siedzisz w tym domu, nie nudzić się, bo tak cały dzień w domu, ja bym zwariował.
Właśnie, siedzisz w domu.
A ja stwierdzam, kurczę, nie, ja nie mam czasu na swoje własne życie, na odpoczynek.
No właśnie.
<laughs> To jest tragedia.
Właśnie, bo ludziom się też wydaje, że my w domu tak wstajemy o 12, potem tam sobie siedzimy w piżamce, Jemy śniadanie i tam w międzyczasie otwieramy ten podręcznik do matematyki i zaczynamy go tak przeglądać. Może dzisiaj zrobię sobie jedno zadanie. To raczej tak nie wygląda i raczej w ogóle to nie wygląda tak, że siedzimy tacy odseparowani od życia w domu, tylko akurat nasza czwórka szczególnie bym powiedziała, dużo jeździmy, dużo mamy jakichś swoich planów,
Tak.
Tak, w domu głównie odsypiam.
inicjatyw, pomysłów.
<laughs> To prawda. Plusem jest to, kiedy jesteś sam w domu. Na przykład nie masz młodszego rodzeństwa, albo twoje młodsze rodzeństwo chodzi do szkoły, nie ma twoich rodziców, bo są w pracy, więc jesteś takim trochę królem życia, tak?
Więc rano najczęściej mamy taki czas tylko dla siebie właściwie. Wydaje mi się, że wszyscy, bo rodzeństwo jest w szkole. Bo większość rodzin w ogóle takich typowo homeschoolerskich, którzy są dzieci w edukacji domowej tam od podstawówki powiedzmy, no to oni mają całe rodzeństwa i całe rodziny są w edukacji domowej i
No.
Mhm.
rodzice też są w to bardziej zaangażowani. No w naszym przypadku to była bardziej nasza decyzja.
Spontaniczna.
I też to wygląda trochę inaczej, więc nasze rodzeństwo uczy się normalnie w szkole.
Chociaż moje rodzeństwo traktuje edukację domową jako taki magiczny lek na wszystko.
Albo już się nie uczył.
<laughs> I teraz jak ja siedzę w domu, to wszyscy chcą. A tych wszystkich jest trochę, bo jest nas szóstka.
Tak, to jest ciekawe, bo nawet teraz, szczególnie właśnie młodsze rodzeństwo, czy w moim wypadku, jak widzi, jak my funkcjonujemy, jest, że tak powiedzmy, zachwycone. U mnie już się pojawiły też moja też chce na edukację domową.
A rodzice przerażeni. Co teraz?
Właśnie, to jest właśnie fajnie, możemy powiedzieć, jakie były reakcje naszych rodziców.
O tak.
<laughs>
No bo to właściwie są pierwsze takie osoby, którym mówimy o tym, że jest taki pomysł i nie w każdym przypadku te reakcje były takie stuprocentowo pozytywne.
U mnie to przebiegło naturalnie, tak jakoś. Tak myślałam o tym mniej więcej od drugiej gimnazjum, ale rodzice mi powiedzieli, że wypadałoby skończyć tę szkołę. A potem jeszcze było, no może pójdziesz jeszcze do pierwszej liceum, zobaczysz jak to jest, potem będziesz decydować. <laughs> No. Wyszło trochę inaczej.
No, u mnie to wyglądało tak, że mój tata był w ogóle zachwycony tym pomysłem, kiedy go podałam, bo mój tata lubi takie klimaty też i powiedział, że gdyby nie pracował, to by w ogóle od małego uczył mnie i mojego brata w domu. No moja mama była trochę bardziej sceptycznie do tego nastawiona, nie była do końca przekonana, no ale w końcu jakoś i tata ją trochę przekonał i jakby też zobaczyła teraz, jak widzi, jak funkcjonuje w edukacji domowej, no to też, jak ona to określa, rozkwitam. <laughs>
Bo w moim przypadku dwójka rodziców była bardzo sceptycznie nastawiona. <laughs> Ale kiedy mama zaczęła wchodzić w to i poznawać tak naprawdę, z czym to się je, albo raczej zgłębić ten temat i to nie było tylko takie suche patrzenie po opinii innych, to faktycznie dostrzegła, że kurczę, Maciek, jak chcesz, to jasne. <laughs> To fajnie.
No, a to jest właśnie bardzo ważne, myślę, że kiedy rodzice dają nam tą jakkolwiek wolną rękę. I jasno, mogą powiedzieć swoje zdanie, opowiedzieć jakieś swoje rady i to jest, uważam, bardzo potrzebne.
No to tak, co do wolnej ręki, to bardzo się cieszę, że właśnie taką jakby przestrzeń na podjęcie decyzji dostałam od moich rodziców. Na zasadzie nie mówili mi, że nie mogę, ale nie wspierali mnie w tym jakoś bardzo. To było takie, żebym sama to przemyślała i tak w zasadzie myślę, że w liceum jesteśmy już w takim wieku, gdzie jakby sami podejmujemy takie decyzje, bo nasi rodzice nie są już dla nas takim autorytetem i sami jakby powinniśmy je podejmować nawet. Także w moim przypadku to nie wyglądało bardziej jak właśnie pytanie o zgodę, a jak o opinię. I myślę, że to był bardzo duży plus. Moja mama też zareagowała tak, może nie pozytywnie, tak neutralnie, ale potem no, uszanowała moją decyzję. Mój tata spytał się mnie na początku roku szkolnego, czy w ogóle chodzę do szkoły, <laughs> więc można powiedzieć, że w ten sposób. Także myślę, że cieszę się z reakcji moich rodziców.
Ciekawą są też sprawą reakcje nauczycieli, którzy właśnie całe życie spędzają w systemie edukacji, a często nie mają bladego pojęcia, co to jest edukacja domowa. Czasem jest zabawnie, na przykład przychodzę do mojej starej szkoły, a WF-ista się mnie pyta, no Marysiu, jak tam twoje studia zaoczne?
Tak jeszcze co do takich śmiesznych reakcji, to moi nauczyciele raczej z liceum nie reagowali negatywnie. Zazwyczaj pytali się mnie po prostu, na czym to polega. Na przykład mój poprzedni wychowawca był bardzo jakby tym zainteresowany i powiedział, że ciężko mu powiedzieć, czy jest za, czy jest przeciwko, ale bardziej neutralnie. I jego reakcja też mi się podobała. Natomiast na przykład moja nauczycielka właśnie powiedziała, że bardzo to popiera i sama też się zastanawiała nad tym dla swoich dzieci. No ale nie wyszło, aczkolwiek popiera tę inicjatywę, jest jak najbardziej za.
Idę z kontrą, z kolei właśnie w mojej szkole nauczyciele byli do tego bardzo sceptycznie nastawieni na cały ten pomysł. Nie wszyscy, ale jednak <laughs> przeważająca ilość osób. I nawet wychodzili z reakcją, kurczę, taki zdolny uczeń zamierza się marnować. <laughs> No, także to jest bardzo przeróżne są te reakcje. I tak jak mówiła Natalia, powinny to być dla nas opinie tylko. A nie coś, z czym musimy się w 100% utożsamiać.
Taka najdziwniejsza już w ogóle sytuacja moja.
Z edukacją domową to było wtedy, kiedy część mojej rodziny zaczęła się wypowiadać na ten temat, że ten brak odpowiedzialności w szkole daje mi taką wolność, jak oni to określili. I znaczy właśnie według mnie brak odpowiedzialności raczej nie równa się z wolnością, tylko wręcz przeciwnie, wolność z odpowiedzialnością, a brak odpowiedzialności z brakiem wolności, no ale jak kto uważa.
Jak nas zapytali tam w Ciniba, co najbardziej cenimy w edukacji domowej, było do wyboru 5 odpowiedzi, padło swoboda, planowanie i wolność.
No, ciekawe jest to, że też niektórzy nauczyciele z mojego gimnazjum się mnie pytali, i to też jest takie jedno z pytań reakcji też wśród rówieśników, jak ja sobie radzę z tym, jak czegoś nie wiem, jak czegoś nie rozumiem.
Wujek Google.
<laughs> No chyba mamy teraz takie możliwości związane z internetem, że to nie jest duży problem.
YouTube.
A też przecież mamy też różnych znajomych, którzy są...
Chętni do pomocy i mają ten zasób potrzebny.
Dokładnie. Tak. Mają wiedzę. A też jakbyśmy już byli w skrajnej sytuacji, to możemy też napisać do nauczycieli z naszej szkoły.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że mało osób tak robi. Chociaż taka opcja jest.
Jest.
Reasumując powyższe rozważania, z całą pewnością mogę stwierdzić, że reakcje ludzi bywają niewątpliwie śmieszne,
Ej, a wiecie...
często oderwane od rzeczywistości, a na pewno są tylko opiniami. Jak widać, żyjemy, na edukację domową się nie umiera.
Tak, a jeśli wy macie jakieś pytania odnośnie edukacji domowej i jesteście zainteresowani jeszcze czymś, czego nie poruszyliśmy w tym odcinku, to możecie pisać w komentarzach pod spodem, a my postaramy się odpowiedzieć na te wasze wątpliwości.
Tak, jeżeli macie jakichś znajomych, którzy może interesują się tym tematem, którzy szukają informacji lub zastanawiają się, czy wejść w edukację domową, to koniecznie,
Albo po prostu nudzi im się w szkole i chcą coś z tym zrobić.
jak najbardziej, <laughs> to koniecznie podrzućcie im ten filmik i powiedzcie o nas.
I łapeczki w górę, subskrybujcie ten czerwony przycisk na dole i żegnamy się. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie.
Cześć! Cześć!